Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Duchowo przygotowujemy się do piątej niedzieli zwykłej w roku C. W centrum jest powołaniem, wezwanie uczniów Chrystusa do głoszenia Słowa Bożego, do apostolstwa. Są takie spotkania z Chrystusem, które wstrząsają, które szalenie mocno prowokują albo powodują w nas zachwyt, albo lęk, ogromne zdziwienie. Myślę, że takim fragmentem jest Ewangelia, którą usłyszymy. Ewangelia Łukasza, 5 rozdział, wierszem 1-11. Chrystus głosi Słowo Boże, głosi z łodzi Piotra. To taki delikatny ukłon w jego stronę, że kiedyś będzie opoką, skałą. Z tej łodzi on kiedyś będzie nauczał lud Boży, a po nim wszyscy inni papieże. Głosi, głosi, o czym mówi, nie wiemy, ale na pewno jest to słowo z pasją, z miłością. I nie wiemy jeszcze, ale później się dowiemy, że gdy głosi, Szymon jest strapiony, całą noc pracował, nic nie złowił. Może gdzieś tam w głowie są takie złe myśli, analiza pewnych rzeczy, pytania dlaczego, co się stało. Ale Jezus głosi Słowo Boże, niewykluczone, że to Słowo Boże było jakieś dotykające jego serce, uzdrawiające, przemieniające, dające nadzieję. Gdy skończył Jezus mówić, zwraca się do Szymona: wypłyń na głębię, zarzućcie sieci na połów. I wiemy, że to prowokacja, bo noc jest optymalnym czasem łowienia ryb. I tutaj mamy już takie piękne wyznanie wiary Piotra: na Twoje słowo, na Twoje słowo zarzucę sieci. Czyni to i zgarnia ogromne mnóstwo ryb, także jeszcze sąsiednimi łodziami musieli się uporać z tym obfitym połowem. I właśnie jest ten moment takiego zachwytu, rozanielenia, albo nawet takiego innej skrajności lęku: odejdź ode mnie, bo jestem człowiek grzeszny. Oczywiście Jezus nie odchodzi, przecież Jezus po to przychodzi, aby człowieka podnosić, ocalać. Pan Jezus mówi do Piotra odtąd, do Szymona, odtąd ludzi będziesz łowił, będziesz tym Piotrem, będziesz tą skałą, będziesz opoką. W tym zdaniu, abyśmy się wszyscy odnaleźli, odtąd ludzi będziesz łowił, to nie jest domena tylko księży, osób konsekrowanych, duchownych. Każdy tam, gdzie jest, niech się poczuje dowartościowany, ważny, piękny, spełniony w tej misji, posłannictwie. To jest posłannictwo całego Kościoła, wszystkich ochrzczonych. Przyprowadź innych do Chrystusa, bądź dla nich światłem, bądź dla nich miłością Chrystusa, nadzieją. Niech przez Twoje zachowania, przez Twoje słowa, czyny, niech Twoje świadectwo, przez Twoje głoszenie inni ludzie poznają Chrystusa i Jego miłość, poznają Chrystusa jako Pana i Zbawiciela.
Ludzi będziesz łowił. Poczujcie się, kochani, niezastąpieni w tym procesie. Ktokolwiek słyszy to nagranie, poczuj się ważny, poczuj się niezastąpiony. Księża owszem głoszą, ale myślę, że już pewne środowiska nie docierają. Albo to świadectwo jest takie, wiecie, osłabłe z różnych względów. Myślę o świeckich, którzy też mają swój blask, swoje światło i są mocnymi świadkami wiary. I tego życzę. Czasami zdumiewam postawa świeckich, bo ksiądz musi tak mówić, ksiądz musi się tak zachowywać, ksiądz musi tak argumentować. Natomiast kiedy świeccy pokazują swoją klasę, na pewno jest to coś niezwykłego. I w tym klimacie posłannictwa mamy i pierwsze czytanie. Tu mamy fragment z księgi proroka Izajasza, 6 rozdział, powołanie Izajasza. Izajasz doświadcza mocy Boga, Jego chwały, czuje się taki niegodny. Anioł dotyka jego ust, oczyszcza go, chciałby się powiedzieć właśnie oczyszcza przez usta, oczyszcza całe serce całego Izajasza. I gdy słyszy głos, kogo mam posłać, to by poszedł, odpowiada już ze śmiałością: oto ja, poślij mnie, oto ja, poślij mnie. Piękny obraz powołania. I o powołaniu w drugim czytaniu z kolei Paweł mówi o sobie jako tym, który doświadczył Chrystusa zmartwychwstałego, doświadczył Jego miłości, mocy. Doświadczyć Chrystusa zmartwychwstałego. Wiemy, jak ogromne to było przeżycie. A znając siłę Pawła, wiemy, że zawsze chciał być pierwszym, zawsze chciał być liderem. Takim był liderem, gdy prześladował chrześcijan. Był najprzedniejszy, najwspanialszy tutaj, najbardziej oddany tej rzeczywistości. I gdy został apostołem, tak samo znamy jego gorliwość, znamy jego moc, znamy jego oddanie Chrystusowi. Końcowe wiersze są takie: Prześladowałem Kościół Boży, lecz za łaską Boga jestem tym, czym jestem, a dana mi łaska Jego nie okazała się daremna. Przeciwnie, pracowałem więcej od nich wszystkich, nie ja, co prawda, lecz łaska Boża ze mną. To ukłon w kierunku łaski, ukłon w kierunku miłosierdzia Boga. Rzeczywiście warto gdzieś przyjrzeć się temu, pracujemy, tworzymy pewną rzeczywistość, ale jest z nami łaska Chrystusa, Jego moc, Jego pomoc. Będziemy śpiewać wobec aniołów psalm Zaśpiewam Panu. My też nie bezpośrednio, ale myślę, że fragmenty natchnione zapraszają nas do dziękczynienia, uwielbienia. Odkrywamy swoją tożsamość, ale przecież też dziękujemy, uwielbiamy, ogromnie się radujemy tą rzeczywistością posłannictwa misji.
Ostatecznie Chrystus zaprasza nas do chwały wiecznej. Pracuj na niwie pańskiej, skutecznie, owocnie, za łaską Pana Boga i przyjdzie czas nagrody u mnie. I będę sławił Twe imię za łaskę i wierność Twoją, bo ponad wszystko wywyższyłeś Twe imię obietnicę. Wysłuchałeś mnie, kiedy Cię wzywałem, pomnożyłeś moc mojej duszy. Kochani, dziękuję, że tak analizujemy Słowo Boże. Niech Słowo Boże będzie owocne. Zatrzymajmy się przy jakimś fragmencie, jakimś detalu, jakimś zdaniu, słowie. Tak prośmy o światło, prowadzenie. Słowo Boże przyjęte, gdy ono gdzieś zamieszka we mnie, w Tobie, ono na pewno przyniesie stokrotny owoc. Kochani, zaproszeń w poniedziałek o godzinie 18:30 przy kościele świętego Piusa i Marii Goretti na Blachowni w Kędzierzynie-Koźlu zapraszam na katechezę biblijną. A ostatnią niedzielę, 23 lutego, idziemy do kina na film Serce Ojca. Seans o godzinie 18, cena biletu grupowego 15 zł. Serce Ojca, film opowiada o współczesnych cudach za wstawiennictwem świętego Józefa. Niech Was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Amen. Serdecznie Was pozdrawiam. Zostańcie z Bogiem.